Cześć! Chciałbym Ci dzisiaj przedstawić case jednego ze sklepów internetowych, w zasadzie kampanii dla sklepów internetowych, który realizowaliśmy. Była to kampania oparta głównie o wyszukiwarkę Google i trochę o, o Facebooka, natomiast w tym, w tym konkretnym przykładzie niestety Facebook się nie sprawdził. Niestety no, takie podpisujemy umowy z klientami, że kiedy będę mówił o danych finansowych, to nie mogę mówić o branżach ani o e, markach klientów, dla których pracowaliśmy, a, a chcę Ci pokazać dane finansowe, więc e, wybacz, niestety e, tutaj żadnej podpowiedzi takiej branżowej nie mogę Ci e, udzielić. Natomiast chciałbym Ci pokazać konkretne rezultaty e, tego, w, w jaki sposób e, działaliśmy i tego, co Ty możesz zrobić, w jaki sposób możesz to zrobić w swoim biznesie, aby Twój sklep internetowy również osiągał takie rezultaty w sprzedaży. Bo przecież no, prowadząc sklep internetowy, prowadząc biznes, no, koniec końców chodzi zawsze o pieniądze, więc jeżeli interesuje Cię to, w jaki sposób możesz wygenerować dodatkowe strumienie przychodu w Twoim sklepie internetowym, to ten case na pewno będzie, będzie ciekawym przykładem dla Ciebie. Zwróć uwagę tutaj, że przez siedem miesięcy na razie, tak, bo dopiero siedem miesięcy wyników mogę Ci tutaj zaprezentować, wygenerowaliśmy sprzedaż na poziomie blisko sześciuset tysięcy złotych. Te sześćset tysięcy złotych to jest sprzedaż, która w zasadzie została wygenerowana, no powiedzmy sobie szczerze, od października, ponieważ jeszcze przez pierwsze miesiące, kiedy, kiedy już kampania była uruchomiona, sklep internetowy ciągle gdzieś się psuł, nazwijmy to kolokwialnie, a tak w praktyce no to ciągle gdzieś tam przy większej ilości ruchu sklep tego nie wytrzymuje i programiści, którzy tworzyli ten sklep internetowy, ciągle rozkładają ręce, nie wiedzą, co z tym zrobić. Natomiast nie będę o tym mówił, bo to jest zupełnie inny wątek. W całe szczęście nie my ten sklep robiliśmy, więc nie ma wtopy. Natomiast fakt faktem jest, że niedziałający sklep internetowy, który w zasadzie na pierwszy rzut oka działający sklep internetowy, na który puściliśmy bardzo dużą ilość ruchu, no okazało się, że niestety nie spełnia oczekiwań, bo większość ruchu została przepalona, ponieważ serwer niestety, serwer w zasadzie sklep nie wytrzymywał tego i ludzie wchodzili na sklep internetowy, gdzie widzieli fragmenty kodu P H P, który wyświetlał informację o błędzie. Tyle tematem sklepu. Myślę, że Cię bardziej interesuje to, jakie efekty tutaj osiągnęliśmy, a w zasadzie jakimi narzędziami. Więc to, co tutaj widzisz na, na, na ekranie, to to, że główna sprzedaż Została wygenerowana przez wyszukiwarkę Google i ta sprzedaż przekroczyła sto czterdzieści dwa tysiące złotych. Trzeba zwrócić uwagę, że no w, jest to dość duży procent udziału w przychodach, natomiast no, trochę więcej niż dwadzieścia procent, jakieś może dwadzieścia pięć procent, tak szybko tych procentów nie policzę, natomiast około dwudziestu do dwudziestu pięciu procent udziałów w ogóle w ilości transakcji. Co to oznacza? Oznacza to, że tutaj nie tylko duży był przychód, największy przychód był ze sprzedaży, ale też pokazuje to, że jednak ruch organiczny, ludzie, którzy wchodzą z pozycjonowania, to są bardziej wartościowi klienci niż klienci, którzy kupują z shoppingu, czy klienci, którzy kupują przez Ceneo, dla których no wybitnie najistotniejszym elementem jest cena. Więc pierwszy wniosek dla Ciebie to to, że pozycjonowanie daje lepszego klienta, klienta, który jest skłonny zapłacić więcej, pod warunkiem, że Twoja oferta wygląda po prostu lepiej, ten klient poczuje się bezpiecznie w Twoim sklepie internetowym. I to jest rzecz, na którą powinieneś zwrócić szczególną uwagę, żeby klient czuł się bezpiecznie w Twoim sklepie internetowym, wtedy konwersje będą na znacznie wyższym poziomie. Trzeba zwrócić też uwagę na ruch wejść bezpośrednich. Tutaj w zasadzie ta ilość tego ruchu z wejść bezpośrednich, no, nie do końca rozumiemy, skąd się wzięła. Być może, bo tak naprawdę to był nowy sklep internetowy, wcześniej w ogóle nie reklamowany, nie pozycjonowany, żadna kampania wcześniej nie była wokół sklepu re-, realizowana, a mimo wszystko bardzo dużo było wejść właśnie bezpośrednich. Być może wynika to z faktu, że ludzie często klikają prawym przyciskiem myszy i otwierają w nowej karcie i tutaj te wyniki mamy, mamy trochę zaburzone. Być może też kampania realizowana na Facebooku, która wygenerowała dość duży ruch w sklepie internetowym. W, no, jak sklep nie działał, to ludzie gdzieś tam otwierali później zakładkę sobie już, a to albo zapisaną kartę, albo, albo bezpośrednio wpisywali nazwę sklepu, żeby, żeby zobaczyć, czy na przykład za, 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 za kilka godzin będzie działał i to są, to, to są te wejścia. Ciężko je tutaj zdefiniować, natomiast no, jest to, jest to spory udział. No, gdyby to był sklep, który przez dłuższy czas był reklamowany, to byśmy mogli mówić, że ludzie znali markę i po prostu wchodzili po nazwie, natomiast no tutaj tak do końca po nazwie, no to nie wiem, czy, czy moglibyśmy to w ten sposób określić. Natomiast zwróć uwagę tutaj, że dość duży ruch był, w zasadzie ruch to był bardzo duży z, z reklam w sieci, w sieci wyszukiwania, czyli z Google Adsów, natomiast ta sprzedaż była no już znacznie niższa w porównaniu do, do organika i ilość transakcji też była już znacznie, znacznie niższa.
Ceneo, no tutaj klient ewidentnie nie jest nastawiony na to, żeby walczyć z ceną, więc na Ceneo ta sprzedaż była w tym okresie dość, dość uboga. No i później mamy jeszcze, jeszcze inne źródła ruchu, co tutaj dość ciekawe w, w statystykach to widać. Bardzo dużo mamy wyników z pośredników płatności, czyli na przykład e-Blik, mBank, Inteligo, P K O, I N G i tak dalej, i tak dalej, gdzie tak naprawdę no przecież ruch z banków nie pochodził, a w, w Analyticsie widzimy to jako, jako, jako sprzedaż z tego ruchu. Ponieważ większość działań skupialiśmy na, na pozycjonowaniu, no to zakładam, że jednak ten ruch był z pozycjonowania. Duży udział, jak widzisz tutaj C P C, natomiast w przypadku kampanii Google Ads, jeżeli sklep internetowy nie działa, Google automatycznie wyłącza daną kampanię. No i niestety w przypadku tego klienta no w dalszym ciągu się borykamy z tym, z tego rodzaju problemem, że kampanie w Adsach praktycznie, praktycznie no nie możemy ich realizować, bo jak tylko troszeczkę zwiększy się ruch w sklepie internetowym, sklep odmawia współpracy i Google automatycznie kampanię wyłącza. Jest to oczywiście dobre z punktu widzenia nas, użytkowników tego narzędzia, ze względu na to, że no, jako biznes no to nie ponosimy kosztów pustych kliknięć. Natomiast internauci no, nie widzą reklam sklepów internetowych, na które wejdą i nie będą mogli dokończyć transakcji. Więc widzisz tutaj, że najlepiej zadziałało pozycjonowanie. Więc co zrobiliśmy w tym pozycjonowaniu, że takie efekty były, skoro przecież na pozycjonowanie trzeba długo czekać. Efekty zawsze przychodzą później. A tutaj no, w zasadzie sklep powstał, no, w, został uruchomiony w lipcu, natomiast no, w, zaczął funkcjonować gdzieś we wrześniu, w październiku, e, także no, już tam jakiś ruch mogliśmy na niego, na niego puścić. Natomiast e, no, zaczęliśmy pozycjonowanie w lipcu i, i efekty no, już są dość, dość obiecujące, tak to, tak to powiedzmy. E, wynika to z faktu, że w tym sklepie internetowym było bardzo dużo ilość, bardzo duża ilość produktów, konkretnych indeksów, które klient sprzedawał, więc skupiliśmy się na pozycjonowaniu konkretnych nazw produktów. I to był klucz do tego, żeby wygenerować dużą sprzedaż w bardzo krótkim czasie od rozpoczęcia procesu pozycjonowania. No bo zobacz, gdybyśmy skupili się na e, bardzo ogólnych frazach, no to byśmy walczyli z innymi sklepami z tej branży, e, które już proces pozycjonowania realizują od kilku lat. E, więc w zasadzie nie mielibyśmy szans, żeby się wbić na jakieś frazy ogólne. Natomiast e, realizując e, strategię opartą na pozycjonowaniu konkretnych produktów, konkretnych też kategorii produktów, dużo łatwiej było nam się wbić na pierwsze miejsca w wyszukiwarce. Co jest jeszcze ważne? Ważne jest to, że Ogólne frazy generują nam duży ruch, natomiast w praktyce później jest dość niska konwersja z tego ruchu. A mimo że dużo ludzi się przewija, no, część kupuje, natomiast w praktyce później okazuje się, że w, współczynniki odrzuceń są dość duże i, i te współczynniki konwersji są na dość niskim poziomie. Natomiast kiedy skupiliśmy się na tym, żeby pozycjonowanie odbywało się na konkretne nazwy produktów, gdzie wszystkie produkty dostały swój indywidualny opis, title, indywidualny description. Nie były to opisy automatycznie kopiowane ze stron producenta, dostawcy, tylko były to indywidualne opisy, tak samo opisy na kartach produktów. To już mocno wyróżniło. Zadbaliśmy też o to, aby karta produktu była dobrze zoptymalizowana i pod kątem wyszukiwarki, i pod kątem tego, na co większość pozycjonerów nie zwraca uwagi, czyli user-friendly, czyli żeby to po prostu było czytelne, przyjazne dla użytkownika i no, zachęcało do tego, żeby internauta, fakty-, internauta faktycznie dokonał, dokonał zakupu. Więc w taki sposób techniczny podeszliśmy do, w zasadzie strategiczny podeszliśmy do, do tego pozycjonowania. Natomiast no, podkreślam ten krótki czas na, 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 na wprowadzenie tych produktów na pierwszą stronę wyszukiwania, w zasadzie do pierwszej trójki, bo tam największa sprzedaż się odbywa. Zawdzięczamy to też temu, że realizowaliśmy bardzo szeroko zakrojoną strategię linkowania. Ta strategia nie opierała się tylko i wyłącznie na jakimś jednym źródle linków, tylko realizowaliśmy ją i z moderowanych, płatnych, bardzo wysokiej jakości katalogów, i z forów internetowych też moderowanych, też, też zadbanych, i z zadbanego zaplecza pozycjonerskiego. Tworzyliśmy zaawansowane piramidy linków, ale też pokusiliśmy się o artykuły sponsorowane w portalach informacyjnych. Nie w portalach tematycznych, bo, bo portale tematyczne były strasznie drogie. No, koszt artykułu na poziomie pięćset tysięcy złotych za sztukę. No, owszem, on daje też dodatkowe atuty w postaci content marketingu, natomiast no, w procesie pozycjonowania i, i tutaj przy, przy tej kampanii no niestety nie mogliśmy sobie z takim budżetem pozwolić, natomiast portale, gdzie mogliśmy kupić za około pięćdziesiąt do stu pięćdziesięciu złotych artykuł e, takie ogólnotematyczne, które normalnie funkcjonują na, na rynku, e, pozwoliły nam na to, żeby zdywersyfikować źródła linku o bardzo e, wysokiej jakości linki. E, I tych linków wcale aż tak dużo nie pozyskaliśmy, bo, bo około tam stu, stu dwudziestu jak na razie. I to naprawdę przynosi też fajne rezultaty, te, te, te artykuły sponsorowane. Natomiast kluczem do tego, aby konkretne produkty nam wskakiwały wysoko, było wymuszanie indeksacji. Wymuszaliśmy indeksację konkretnych linków prowadzących do konkretnej karty produktu.
I dopóki tego nie robiliśmy, zastanawialiśmy się, kurczę, no, no tyle fajnych rzeczy robimy, ta strategia linkowania no jest mega rozłożona, no w, w trust rank rośnie, wszystko idzie dobrze, a okazuje się, że no tej, tej, tej sprzedaży jest tak niewiele, więc dorzucenie do tego wymuszenia indeksacji kart produktów i też kategorii produktów spowodowało, że nagle ten, ten, ten wartościowy ruch, który, który bardzo dobrze konwertował, nam zaczął rosnąć i, i stąd takie, takie dobre rezultaty tej kampanii. No, kampania się cały czas rozwija, więc zobaczymy, jak to będzie dalej funkcjonowało. To co, to, co ważne, co, na co, na co należy zwrócić uwagę, w tej kampanii w ogóle nam się Facebook nie sprawdził pod kątem generowania sprzedaży z zimnego ruchu, natomiast fenomenalnie sprawdza się jako remarketing dynamiczny. Remarketing dynamiczny ustawiony na katalog produktów, gdzie jak już ktoś przegląda konkretny produkt, to później te produkty jeden, dwa, trzy, w zależności od tego, ile przeglądał, będzie widział na swojej tablicy w formie karuzeli i ma tam dedykowane zaproszenie do, do, z, do złożenia zamówienia, no, odzyskania w zasadzie zamówienia. Bardzo chcieliśmy wdrożyć też w tej kampanii Marketing Automation, bo, bo w, podjęliśmy próbę integracji z Salesmanago całego sklepu. No, trochę z e-mail marketingu udało się sprzedać, bo to, to, to było około trzydzieści tysięcy złotych w tym, w tym czasie, jeśli dobrze pamiętam. Natomiast to, co, na co należy zwrócić uwagę, to to, że no, nie mieliśmy możliwości użycia jakichkolwiek narzędzi marketing automation, tylko w zasadzie to był zwykły mailing, który, który jakąś dodatkową sprzedaż wygenerował. Ze względu na to, że no niestety, ale sklep internetowy się wykrzaczał. Natomiast nie wiem, czy potrafisz to sobie wyobrazić, ja potrafię, tak, gdybyśmy dorzucili do tego chociażby automatyczne reguły odzyskiwania koszyka, czyli jeżeli ktoś dodał produkty do koszyka i jest w naszej bazie, bo zapisał się wcześniej po odbiór kuponu rabatowego, czy, czy zapisał się do newslettera, to moglibyśmy wtedy takiej osobie wysłać na maila przypomnienie o tym, że ma utracony koszyk i przez najbliższe trzy dni spróbować ten tę sprzedaż odzyskać, a to z pewnością przełożyłoby się na lepsze rezultaty. Mam nadzieję, że będziemy mieli możliwość dorzucenia tego już niebawem, jak tylko, tylko sklep będzie działał. Natomiast podsumowując, co dla Ciebie ważne jest z tego materiału wideo, to to w jaki sposób podejść do pozycjonowania sklepu internetowego. Frazy ogólne, ok, fajnie, niech one sobie będą, niech ich będzie dużo, niech sobie będą zróżnicowane, natomiast konkretne produkty. My wybraliśmy około pięciuset produktów, które najlepiej u klienta rotują, które może nie tyle najlepiej rotują, co są najbardziej opłacalne dla, w sprzedaży dla klienta, więc połączyliśmy marżowość z tym, jak często ludzie kupują i z kilkudziesięciu tysięcy indeksów zebraliśmy około pięćset produktów, bo na tyle na razie było czasu, aby, aby skupić się na pozycjonowaniu.
I no, to dało takie rezultaty, jak widzisz. Życzę Ci, żeby Twój sklep internetowy bardzo dobrze się rozwijał. Jeżeli chcesz się podzielić swoimi doświadczeniami związanymi z kampaniami w sklepie internetowym, czy w ogóle kampaniami, które gdzieś tam realizujesz wokół swojej marki, zapraszam Cię do komentowania, do lajkowania. Jeżeli tylko możesz, to udostępnij ten materiał dalej, będę Ci bardzo wdzięczny. Jest to zawsze dla nas taka, taki znak, że to, co robimy, podoba się również Tobie i wielu innym osobom. Dzięki temu mamy też taką dodatkową werwę do, do działania. Bardzo mi zależy na, na komentarzach, Potwier- po, po, podkreślam to w każdym materiale wideo, ponieważ my uczymy się również od Ciebie, inni internauci, którzy obserwują nasz profil, uczą się także od Ciebie, więc będziesz miał też wkład w rozwój społeczności naszych, naszych obserwatorów. Dzięki Ci serdecznie za dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym materiale.